Hejka widzowie, dziś zróbcie ze mną mega dobry koktajl z piankami. No więc zaczynamy na raz, dwa, trzy. Na początek otwieramy mikser i dodajemy do niego truskawki. Widzowie, na razie to tak wygląda. Widzowie, musimy pół śmietany wlać. Dobra widzowie, i to musi tak wyglądać. Łyżka może nam się też przydać. No więc zaraz miksujemy. Widzowie, jeszcze zapomniałam, jeszcze trzeba cukier. Jeden, dwa, dwie takie niepełne łyżeczki. No i teraz mieszamy. Widzowie, trzeba dać wody ciepłej, tak? Dobra. No i teraz będziemy tak miksować, nie? Widzowie, widzimy się, jak zamiksuję tym. Widzowie, wypinamy z kontaktu. Widzowie, i musimy to niestety ściągnąć. Widzowie, i musimy przygotować kubek i wlać to, czyli czekajcie. Widzowie, musi to tak wyglądać. Byle jakie pianki dajecie na przykład takie. Widzowie, bierzemy pianki, więc czekajcie, ja tylko je wyjmę. Widzowie, tyle pianek. No i tak, wkładamy jedną tutaj, kolejną tu, a, kolejną tu, kolejną jeszcze tutaj, kolejną tu. O Jezus, przyczepiły się do siebie dwie pianki. Kolejną tu i czekajcie. I kolejną tu, tu. No i już gotowe. No więc papatki.